Siemanko mordeczki. <laughs> Niech cię to nie zdziwi TV. Dzisiaj ruszamy gdzieś do lasu na zmułkę z rańca. Sobie wstaliśmy i se ruszamy. Dobra, będzie.
Czekaj, tu mam skręcić.
Malina, tu miałeś skręcić. <laughs> No i gdzieś tu dojeżdżamy, proszę państwa. Pogoda jest piękna, dosłownie, na wycieczkę.
Tylko tej drogi nie ma.
No, szukamy drogi, kurde. Tu mamy Horodniany. Dziś jesteśmy w Horodnianach.
O, jak się
No i chyba skręcamy gdzieś dobrze.
Sorry, sorry, sorry.
Aha.
A, bo mi się wydawało, że kurwa, wiesz, że to koniec jest, nie?
A tam płot. No, a tam chyba nie jest koniec, nie?
Chyba nie.
Ta, się skręca w lewo, później w prawo.
No, no, no.
No, bo to tak wygląda jak koniec.
Chyba. A no jest tam. Tam auto gdzieś zostawione.
No ta, o.
Ja już Land Roverem tu trzeba jakoś wyjeżdżać czekaj raz.
Nie, nie jest jeszcze tak źle. Tu jakiś strumyk chyba płynie. O, ale łąka ładna.
No to rowerem gdzieś jeździłem kiedyś.
Normalnie.
Kojarzę. Jakoś inaczej wjechałem w las. Gdzieś tam, kurwa, nieważne.
No i dotarliśmy na taką polankę. Tu jest jakaś ekipa. Nie wiem, kto to jest.
Myślę, że na meetingu trzeba było siekiery tam.
No idziemy, proszę państwa, po lasku na wyprawkę.
Ty, to igla tyle.
No, ciekawe, gdzie ta ścieżka prowadzi tylko.
Do raju. Widzisz, tak w lesie chłodno, co?
No, chłodnie jak słońca nie ma. Ale może uda nam się uchwycić jakąś dziką zwierzynę w lesie.
Chcesz pobiegać? Nie? Nie chcesz?
Miejmy nadzieję.
Patrz,
No, jaki widoczek w lesie, proszę państwa.
I tak sobie wędrujemy po lesie. No i wracamy ze spacerku.
To wsiadaj do wózka. No, chodź. Chcesz?
W lesie nie ma żadnej zwierzyny. Cisza, spokój. Sami emeryci i renciści tylko nas mijają.
I nie robię, czyli my.
<laughs> Taka. A co to za belki? Co to za miejscowa? Co to jest? Co to jest, proszę państwa? A, to takie coś, owady budujące gniazda w glinie. A, i to można sobie kręcić, kurde, tym. No nieźle. Różne potrzeby, różne rozwiązania. Złoto. Złoto oki. Biedronka. Bąk. No spoko opcja taka. Tu ładnie koszyk elegancko. Siedzisko jakieś, ty. No nie wiem, co to jest. I tu jakieś coś wybudowane. Patyczki, nie patyczki różne. No i tak to wygląda tu polanka. Trzeba winąć piętę chyba. Normalnie. No ale wygląda to fajnie, taka widoczek. W lesie sobie pochodzić na spacerek. Przyjemna sprawa, polecam. <laughs> Dobra, ciśniemy dalej gdzieś. No tu jest taka fajna przestrzeń. Polanka sobie. O! Klucz leci. Klucz kaczek. Co lata kluczem? Kaczki?
Nie wiem.
A. Ptaki latają kluczem. Czyli to ptaki po prostu. <laughs> No i wracamy, proszę Państwa, z tej wycieczki. Jakieś zakończenie trzeba nagrać, kurde, nie wiem. O, młody śpiewa. Mamy śpiewaka ze sobą. No nie ma tu nic co za bardzo nagrać, to będziemy kończyć, kurde.
Tu budują szeregówki.
No. Ości łoscy jacyś.
Kto to kupi teraz?
Tu fajny mościk będzie, o. Tu coś będzie się działo.
To jest sprzedane to
Tu gdzieś gieny stały. To tu było? Przy moście? O, tu coś kurde O! No, tu coś robią.
Pola. Myślałem, że cmentarz. Tory przerabiane coś.
Wrzuty, nie wrzuty. O, tu stały gieny, mówisz.
No, no.
Już nie ma.
Jaj, jaj. Resztka drogi tutaj.
Dobra, pora zakończyć tego vloga. Elo. Trzymajcie się. Zalajkujcie i zasubskrybujcie, jeżeli tego nie robicie. <laughs> Elo.